Hej siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. A dzisiaj jesteśmy na Mazurach w miejscowości Giżycko. Przetestujemy sobie kebaba, e, Smak Kebab, całkiem dobre opinie. Znajduje się on na ulicy trzeciego maja cztery, także lecimy tam. Jest nasz kebab, wejdźmy tam sobie. Dobra, moi drodzy, mamy już naszego kebaba ze Smak Kebab, tak się to prezentuje. Cena takiego to szesnaście złotych, a więc całkiem niewiele jak na takie miasto kurortowe. No i tutaj macie uloteczkę Smak Kebab, zamów z dowozem, numer telefonu, Giżycko, ulica trzeciego maja cztery, czynno od dziesiątej do dwudziestej czwartej. No i tutaj macie tortille, najtańsze szesnaście złotych, yy, pity, najtańsze szesnaście złotych. Yy, są też yy, na grubym cieście, falafele, boksy, za taki boksik dwadzieścia dwa złote, yy, dania obiadowe yy, trzydzieści złotych, kapsalony, sałatki, Pepsi, frytki też można sobie zamówić. I jedenasty tutaj kebab jest gratis. Dobra, moi drodzy, spróbujmy go sobie. Mmm, pita fajnie chrupka. W środku tak się on prezentuje, całkiem sporo mięsa. Próbujemy dalej. Ta ostrość tutaj wjeżdża od pierwszego kęsa i fajnie rozchodzi się po ustach. To mięso na kręciołka to taka kula pasztetula, no i niestety też tak smakuje. Szczególnie ta baranina strasznie słabej jakości, w dodatku słona. Ten kurczak ratuje troszeczkę sprawę, da się go zjeść. Jest nawet fajnie taki przypieczony po bokach. Próbujemy dalej. Z warzyw mamy tutaj tylko kapustę białą, mała różnorodność. Ta pita tutaj fajnie chrupka, nie rozwala się, jedna z lepszych, jakie jadłem. Podsumowując, całkiem okej kebab w dobrych pieniądzach, o ile zamówicie sobie z samym kurczakiem. No bo ta baranina tutaj odrzuca, nie warto. Do plusów należy też dodać całkiem spory lokal, jest sobie gdzie usiąść oraz miła obsługa. Jeśli chcecie zjeść kebsa za rozsądne pieniądze, jak najbardziej polecam. Napiszcie w komentarzu, czy wy jedliście ten kebab i czy wam smakował. No i napiszcie, co chcielibyście, żebym jeszcze przetestował z Giżycka. Nara.